Chcę wam pomóc.
Udaj się do jeziora, które zwą Okiem Słońca. Pokłoń się matce, a otrzymasz
Drzewo.
Jakieś błogosławieństwo.
Zapraszamy cię do nas, Kai.
Zobacz, już nas lubią. A my jeszcze ledwo co tu zaczęliśmy grać.
Dobra. Wchodzimy i zadyma. Dobra, dobra. Jeden leży, drugi. Trzeci.
Gdzie jest Erkan?
Ale mi jebło. Muszę się kurna uleczyć. Co jest?
Kolejny leży.
Anuluj.
Ostatni jest w środku. O! Leży, następny. O!
W środku jestem i nikogo nie ma.
I chyba koło już, no. Wszyscy do wybici.
No aha, to jeszcze ktoś tu będzie. Zadbaj o to, żeby tutaj nikt nie... To było takie trudne?
To do piwnicy. Tylko gdzie ona to była? O, tu. O! Ktoś tu jest. Witam pana. Tu jest. Witam. Nie żyje już.
Dobra.
Co jest? Niezniszczalne drzewo.
Co jest źródłem hałasu tu mamy sprawdzić?
Tu.
Erkan?
Zabij mnie. Czemu? Jak oni mogli?
Erkan, to ty?
Tchórz! Zabij mnie!
Hej, Erkan!
Co mogłem zrobić?
Ej, jesteś bezpieczny, uspokój się, twoja córka żyje!
Zastrzel mnie, proszę! Chcę być jednym z nich!
Erkan, twoja córka żyje! Jest na farmie Jazira, potrzebuje cię!
Tchórz!
No to kurwy nędzy.
Pojeb.
No nie dogada się.
Jazir, jesteś tam? Nie wiem, jak to się stało, ale Erkan żyje.
Wiemy, że zrobiłeś, co się dało, jeśli chodzi o dopływ wody. Ale odkąd znowu ją mamy, nasi ludzie chorują jeszcze bardziej.
Co?
Musisz
Po drugi dialog się odpalił.
No i co mamy z tym zrobić?
A ja nie, ja nie usłyszałem drugi.
Musimy do niej wrócić, tak?
No. Trzeba wrócić teraz na farmę.
Potem zrobimy jeszcze suszę, o. I tą paczkę możemy jeszcze załatwić. O, tak zrobimy szybko. Myk, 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 myk.
Albo główną misję.
Teraz mam zajebisty internet, i, i więc <laughs> mogę wysyłać jakieś tam dłuższe czasem filmiki. No ale i tak powyżej trzydziestu minimalnie wysyłamy. Dawaj, jedziemy.
Może odcinek z trzydzieści minut.
No tak, no to tak zazwyczaj jak liczyliśmy.
To jest chyba najbardziej optymalne.
Tak, no bo tam już więcej to już wiadomo. Na razie jeszcze będą trochę dłużej mi się filmy będą renderowały, ale też w trakcie wakacji lub też trochę po wakacjach. Yy, najprawdopodobniej trochę zupdate'uję kompa. Yy, także, także no. Bardzo prawdopodobne, że to się wydarzy. O, jest tu gdzieś ten muł.
Sprinter.
No. Goń, goń.
Kurde.
Kierowcą zawodowym to ty nie będziesz. Sukces kursanta.
Za dużo. <laughs> Sukces kursanta. Nie zdajesz. O, nie żyje.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Co podnieść?
Nie ty.
Ja sobie wezmę.
Pal gumę!
O Jezu.
Uuu, na dęba poszedł.
Ile tubylców.
Zostawiamy autko. Oj, oj, oj. Tak to nie miało wyglądać. Głową w kurna w płot przywaliłem.
Tak jak obiecałem. Bandyci nie stanowią już zagrożenia.
Dzięki. Dokonałeś więcej niż ktokolwiek inny w tym zapomnianym przez Boga miejscu.
Posłuchaj, Ezgi. Wiele już widziałem. Jedyne, co ci mogę obiecać, to że kiedyś zacznie boleć odrobinę mniej.
Weź sobie daruj kazania, Kyle. Myślisz, że to jedyna bliska mi osoba, jaką straciłam od wybuchu epidemii? Było ich tyle, że już mnie to nie rusza.
Przynajmniej odzyska ojca. Erkan żyje. Niedługo go tu sprowadzą.
Tak? On przeżył? Cóż, pewnie poczułaby się szczęśliwsza, gdyby to usłyszała. Tylko...
Tylko co?
A, nic takiego. Taka mała myśl. Zastanawiam się, dlaczego przyszła powiedziała, co stało się innym.
Co się stało?
Tylko nie jemu.
Dobra, muszę dostarczyć wątrobę Sprintera. I wtedy weźmiemy tą suszę, załatwimy, nie?
No jest z Jazirem.
Czekaj, czekaj, idziemy wątrobę zanieść. Bu, bu.
Dobra.
Jazir, co się dzieje? Coś nie tak?
Nie mamy pojęcia. Wszystko było w porządku i nagle ludzie zaczęli źle się czuć. Miałem nadzieję, że będziesz coś o tym wiedzieć.
Cóż, nie wiem, ale zobaczę, czy uda mi się coś wykombinować.
Znowu coś doszło. Rozstaje.
Zostaje.
Ludzie, oszczędzajcie go, gorzknik, który przyniósł nam Sabit. Nikt nie wie, co się z nim ostatnio dzieje. Jeśli ktokolwiek usłyszy coś na jego temat albo gdzieś zobaczy, niech da mi szybciej znać. Jazir.
Widziałem twoje ogłoszenie, Jazir. Kim jest ten Sabit?
No, no ogłoszenia wiesza koło siebie, nie?
Miał
Zamiast mówić.
Tak, właśnie, miał. Zawsze co tydzień przynosił nam świeże zioła, ale już od dawna nie dał znaku życia. Wiem, zapewne nie żyje, ale nie mamy pewności. Nie znasz go. Chciał zostać jednym z bezlicych. Nie dałby się zabić od tak po prostu.
Łapię. Jakiś pomysł, gdzie mam go zacząć szukać? I co z tymi gorączkami? Nadal potrzebujecie ziół?
Sabit mieszkał w chacie na tej skalistej wysepce. I tak, zawsze tam trzymał leki. Tylko uważaj, jeśli coś dorwało Sabita, to sprawa jest na pewno poważna.
Opowiedz mi o Sabicie. Czym się zajmował przed wybuchem epidemii?
Był strażnikiem leśnym. To dzielny i dumny człowiek. Zawsze mówił, że lepiej się czuje wśród zwierząt.
Kojarzę typ człowieka. Chyba był idealnym kandydatem na bezlicego.
Nie, ten pomysł pojawił się później. Początkowo nie był wyznawcą. Dopiero gdy otrzymał błogosławieństwo matki, postanowił wspomagać ją ze wszystkich sił.
To wtedy zaczął dostarczać wam leki?
Tak, zajął się niektórymi naszymi potrzebami.
I cały czas mieszkał w tej chacie? To kawał drogi, szczególnie piechotą.
I to właśnie było w Sabicie szczególne. On się zwyczajnie nie bał. Ani potworów, ani nawet mroku. Wędrował po okolicy nocą, jakby nie było w tym nic specjalnego.
Cienka granica między odwagą a szaleństwem, co?
Dobra, to trochę to się zrobiło, ale chyba suszę zrobimy.
Tak, tak jak mówiliśmy, nie.
Albo główny.
Suszę bym zrobił.
Albo, albo zrobimy główny wątek.
Nie, mieliśmy chyba robić tak, że zawsze robimy pierw poboczne i potem w fabułę lecimy, nie? Ostro. Tak mi się wydaje najlepiej, bo potem, wiesz, w fabule potem są dziwne wątki, które powinniśmy niby zrobić już poboczne i, i się robi taki, wiesz. Stój. Dobra, jedziemy. Wróć do stacji pomp. Na ile jest dodatek ten? Czasu?
Ile? Pewno jest krótki.
Krótszy jest na pewno od ta,
No wiem, jakbyśmy robili całą, samą fabułę, to pewnie już byśmy byli
nie wiem, fabuła jest, nie wiem, chyba około no, dwie godziny chyba z czego kojarzę, ale mogę się mylić.
no gdzieś maksymalnie do pięciu godzin jest. Więc to jest, wiecie. Tak mówimy, tak z piętnaście odcinków pewnie wyjdzie z tego.
Na parę godzin zabawy.
No.
Sama fabuła.
To jest też dodatek, to wiadomo, no to jest zazwyczaj krótkie.
Ale i tak dodatek świetny jest.
Mhm.
Dodatek jest świetny.
No.
Tak.
Nie zdziwię się, jak tu jakieś będą zombiaki czy coś.
A, musimy wejść pierw.
Murą. Tak? A nie tutaj chyba było gdzieś wejście, nie? Tak.
I teraz się odblokuje nam. Musimy znowu wejście.
Dołem, mówisz. Dzięki kratom mi przywaliłeś w głowę.
Oj.
Oj, przykro się zrobiło.
Jeśli ktoś ogląda do tego momentu, niech napisze przykro.
Do tego momentu. To już jest druga, drugi odcinek. jedenasta minuta drugiego odcinka. <laughs> No.
O.
Jak ktoś wytrzymał tą jedenastą minutę,
Tak ktoś dotrwał. No kto, jak ktoś wytrzyma jedenastą minutę, to niech napisze przykro.
czy nie wiadomo, bo cięcie było na początku, to pewnie koło dziesiątej minuty to jest, bo musiałem pewnie wyciąć tam z dwie minutki. Na początku było. Aha, mówiłem, zombiaki się wpierdzieliły. Nie, to nie zombiaki to są.
Wszyscy? To wszyscy. O! A, niezniszczalne.
Co się dzieje? Nie rób mi krzywdy! Poddaję się!
X D.
Poddaję się! Wyłącz tę latarkę. Dobra. Dobra, szefie. Jasne. Widziałem już takie wdzianko. Robiłeś wcześniej dla Raisa, co? My... Właściwie to nie wiem. Nie mówili.
Co ty robisz?
Dopiero się przyłączyłem. Nie kłam, proszę cię. Co wy tu dupki do cholery robicie? Nie wiem, nie wiem! Zdajesz sobie sprawę, że twoje życie wisi na włosku.
<laughs>
Okej, okej, powiem. A, ale wiem tylko, że szef miał plan. Zatruć ujęcie wody i okraść ich wszystkich. Przynieśliśmy kilka trupów. Wrzuciliśmy do wody. Jezu, ale z was popaprańcy. Kto jest szefem? Gdzie go znajdę? Nie wiem. Mówiłem, dopiero się przyłączyłem. Nie chciałem tego, przysięgam. Ta? Tylko wykonywałeś polecenia, co? Zobaczymy, co Jazir na to powie. Jemu będziesz sprzedawać swoje wymówki. Szefunciu, nie rób tego, zlinczują mnie! Nie chcę umierać! Nie tak!
Masz, masz przejebane, nie?
Dobra.
Nie chcesz umierać?
<laughs> Jaką, jaki my duet jesteśmy, nie? Dwóch psycholi, kurna, zaczęło do niego walić z każdej strony. Co mam teraz robić? Przywróć zasilanie do góry.
A przywrócić do siebie.
Czekaj, ja pójdę.
A to jest w budynku, gdzie ty idziesz?
To nie jest tu? Aha!
Jazir, jestem w pokoju.
No to do góry.
Przyślij tu więcej ludzi, migiem. I nie pozwól nikomu pić wody.
Czekaj, ja ci otworzę.
Kilku bandziorów wrzuciło do zbiornika zwłoki. Trzeba je wyłowić i poczekać, aż woda będzie się nadawać do picia, jasne?
Voila. I koniec zlecenia.
Kończyliśmy suszę już? Ten?
Już zrobiliśmy.
I teraz tak, mieliśmy to robić teraz to listonosz już ten, do, do list...
A może zróbmy fabułę, jak jesteśmy tu blisko.
Nie, no ja ci mówię, że musimy tak zrobić pierw. Bo potem, wiesz, że w Dying Light'cie są, w sumie w każdej grze, jak nie zrobisz pobocznych, to potem te poboczne się dziwnie splątują z tym i...
Nie.
Tak jest, nie?
Nie zauważyłem takiego.
Jak za późno robisz poboczne questy, to nieraz poznajesz typa, którego powinieneś po, przez poboczne zadanie, poznajesz dopiero w, jakby w fabule i się zaczyna kręcić. Więc wolałbym dzisiaj przejść jeszcze poboczne.
Nie, ale niektórzy, którzy twórcy po prostu zro- zrobią coś takiego, że...
Możemy się umówić, że na następnym spotkaniu robimy fabułę.
Każdy
To już na pewno. Tylko żeby to nie było następne spotkanie kolejny raz po półtorej miesiąca.
<laughs>
A raczej, raczej z aktywnością powinienem wrócić w miarę. Tyle, ile mi pozwoli jakby czas. Już to ręcznie, wszystkie odcinki raczej w niedzielę będę nagrywał, więc...
Sierpnie też będzie zajęte. O kurde, ale podskoczyło.
Tak, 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 sierpień. Czy jeszcze nie wiadomo do końca, ile będę dni miał pracujących, ale no.
Jezu, jak wyskoczyłem.
Jest trochę mały zapierdziel.
O, znowu opona mi się rozwaliła znowu.
Na flaku jedziemy, mówisz?
No, na flaku.
No może stajni napraw.
Nie, dojedziemy tam. Albo tutaj mamy sklep, to kupię sobie oponę.
U góry tu.
No.
E, ale kolegi nie zostawiaj w aucie. Jak jeszcze jedzie.
Albo... O Jezu.
Ja, ja ci zatankuję. Aha. Debil.
Wywaliłem się.
Ale ulecz się, kurwa.
O, dobra, i już.
Oj, oj, oj!
<laughs> Debil. Się wywalił.
Jeden, jeden.
Jeden, jeden. <laughs> Dwa, jeden.
Już mam tytuł na odcinek. Dwa debile. <laughs>
<laughs> Ja, ja nie wiem, czy... Właśnie, ja się zastanawiam, czy ja mam umiejętność do turlania się, bo może przez to się zabiłem.
Hit.
Gdzie to jest?
Hit, kurna, po prostu hit. Co tu się stało, nie? Jeden się na plecy.
Ej, nie, ej! Ja mam odblokowaną tą umiejętność i mi nie zadziałała, no to dziwne.
Tu jest ten typek jak coś.
O, czwarty level.
Ile tu części jest?
Dawaj.
O ja pierdolę.
Dawaj tu, dawaj to, dawaj to, dawaj to. O, i już, nakupiłem się.
Umiejętności. Zwinności dostałem. Mm, ucieczka. Po schwytaniu możesz szybciej wyrwać się gryzoniom.
A, właśnie, że...
O, co? Dobra. Bieg w górę to mi się podoba. Ty, bo się ciemno robi, tu się możemy przekimać, nie?
Można.
Tak. No zrobiłeś już tam, kupiłeś?
Tak, już kupiłem wszystko.
Hmm, dobra. Ej, czemu nas do nocy jeszcze raz? Powinno być jak w Gothicu, że wybierasz, ile śpisz. Yy. Kotwiczka, no czemu mi nie złapało?
Dwa, dwa!
Kurwa. Całą serię z Dying Lighta dwa będziemy liczyć, dobra?
A.
Kto się ile razy wywali.
Co mówisz?
Będziemy normalnie licznik z boku dodamy.
<laughs>
Dawaj.
Licznik będzie.
A, naprawisz.
Czekaj, ulepszę wszystko. Może jak będzie przerwa między Dying Lightami, farmingiem. Nie wiem, może Euro Truck się znowu pojawi. Kto wie.
Będzie, będzie. W sierpniu na pewno się odcinek pojawi, bo już kierownicę będę miał kupioną. Po wypłacie kierownicę kupuję.
O!
G dwadzieścia dziewięć. Yy, American też się pojawi.
Jaką kierownicę?
G dwadzieścia dziewięć Logitecha.
Hmm.
Z lewarkiem, ze sprzęgłem, ze wszystkim.
A, a widziałem, grałeś w Amerykana niedawno.
Tak, tak, tak. No i możliwe, że w tym tygodniu już się pojawił American. Jak wy to oglądacie w piątek chyba, to w środę powinien być American. A ja go jeszcze nie nagrałem, bo go dzisiaj będę nagrywał o osiemnastej. Po streamie, który był, no, tak się trochę zakręciło w tym tygodniu. <laughs> No, tak się niestety dzieje, jak robisz live'y, a potem, wiesz, nagrywasz przed live'em.
<laughs>
No, to się może zakręcić. No ale też myślę, streamki wrócą yy, i też te streamki będą fajne, bo będę...
Można. Ogól... Ogólnie streamy się pojawią.
No, kiedyś, kiedyś też były, ale wiadomo, to było jakoś dramat. A teraz jednak yy, będzie fajnie. Myślę, że też na którymś odcinku wypowiem się o tym całym internecie. Będzie to spoko. A jeszcze w sierpniu może mnie jeden tydzień nie być, ze względu, że sobie wyjadę najprawdopodobniej na jakieś wakacje. Czy coś tego typu.
Wiesz, że z Polski?
Nie, nie, nie. Jeszcze nie mogę powiedzieć gdzie, bo to jest też
Haran Post.
z pewnymi rzeczami. Ej, czemu? Tu? Gdzie ty masz wejście do...
Górą. Górą trzeba.
U... Co się stało? Bajo jajo z, <laughs> z kamerą.
O, jest wejście.
Nie idzie bokiem, dołem. Alarm.
O, wisielec.
Alarm wyłączyłeś?
Tak, wyłączyłem. A no i jeszcze znalazłem wisielca.
O jest, tu są paczki! A tam typiarka siedzi. Gdzieś karta musi być jakaś, czy klucz.
To zabij. O, tu są jakieś listy. O Jezu, ile tego jest. Do kogo ty strzelasz?
No tu są te bydlaki.
Zamknięte.
Prze...
Zajebiście.
Zajebiście. No ej!
Zajebiście.
Boże. Mać.
O Jezu, ile tutaj, o! Ile osób na poczcie.
Czemu tu wszystko...
A, bo drzwi były otwarte.
No. Ile osób na poczcie, kurwa. Jakiś list, notatka.
Ale proszę, dzisiaj zamknięta poczta. Kolejny klient, co nie rozumie.
Taśma klejąca. Apteczka, gaza. Notatki, aerozol.
Może tu będzie klucz. Gdzie był ten klucz cały?
Mm. Stawiam, że on gdzieś tu za ladą powinien być, czy coś tego typu.
Może... Albo wisielec ma. To tak może być.
Zamknę pocztę, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Tutaj też się zgadza. Ile notatek, chłopie, listy, listy.
Eee... O, dobra, mam klucze, wisielec miał.
Halo, dzień dobry.
Już nie żyje. Ile taśm jest? Uff, panie.
Jest.
No da Sahara na samo.
To jest to?
Zobaczmy. Silas Motors.
Czemu nie możemy tych paczek wziąć? Ej, to jest ta, nie?
Poczta. O, lakier dostaliśmy.
A możemy je podnosić wszystkie? Czy co?
No, chyba tak.
Jako kurna, jako ten będziemy robić. Listonosz.
A więc przesyłka nie dotarła.
Klucze do furgonetki.
Może została już wydana listonoszowi.
Otwieramy. Halo. Dać informację o lokalizacji. Tu jest.
To chyba wskazówka.
No się stało, wyszedłeś już?
Dobra, otwieramy. I tutaj mamy listę. Sarze. Polotowi.
No a paczkę mamy?
No nie, trzeba pójść. Nie dotarło.
Czekaj. Otwieram skrzynkę. Gdzie, gdzie trzeba pójść? Co?
A... Gdzieś trzeba pójść, czterysta metrów. A, to dobra, to jest koło tego, tego sklepu, co byliśmy.
Ajajaj!
Co? <laughs> trzy, dwa.
Myślałem, że mi kotwiczka zdąży się z kurna. Mm.
Zregenerować.
Już lecę, mówię, lecę, lecę i hu.
<laughs> I się przeliczyłeś.
Mm. Uważaj.
Witam pana.
W następnym odcinku albo poza odcinkiem sobie zrobię apteczkę.
Leży już.
Apteczki! Już tu auto nasze było, nie?
Albo w trakcie jazdy będziesz mógł też.
No ale i tak zaraz kończymy, bo zaraz godzinę mamy, nie? A na godzinę byliśmy umówieni, że dzisiaj nagrywamy, więc...
O. Weźmiemy tak, paczkę, wrócimy do Jazeera i kończymy.
Oczywiście.
Oto piękna przygoda w Dying Lightie, The Following.
Hmm.
O Jezu, <laughs> jak tekstury się bugują. Widzisz to?
Aktualnie robię apteczki.
Dobra.
Wykorzystuję ten czas. No.
Jesteśmy na miejscu. Abym sobie wziął jakiś kamuflaż.
Do góry mamy iść?
Ta, u góry, na moście.
Kolejowym czy zwodzonym?
W zwykłym moście.
No co wystrzeliło? No ty, ty, no ty, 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 no.
O.
Masz
Dobra, to do przodu.
dwóch typa tu masz, nie?
Dobra, otwieram furgonetkę.
Typki stoją, nie? Oczywiście zwykle czarną robotę.
Dobra, mam paczkę.
Mamy wszystko? Uciekamy stąd.
Mamy wszystko. No i czekamy.
Ja ci dam bajo jajo.
Dobra, mutant leży.
Ale że po tylu latach coś robią dalej z Dying Lightem, jakieś crossovery, nie wiem, z Left four Deadem, z Rustem, z Unchartedem.
No wiesz, oni teraz muszą zwiększyć jakby popyt na Dying Lighta dwa, więc oni muszą takie rzeczy robić. Żeby Dying Lighta jeden, ci co jeszcze nie kupili, nie przeszli przez te sześć lat.
No ale na... Ale...
Kupili, wiesz.
Ale tak naprawdę mogli też dobrze tego nie robić. A robią.
Czego? No tak, no to jest, wiesz.
Ale cechów. Nawet darmowych robią.
No. Zachęcają jednak, żeby, wiesz, ludzie wrócili do tej gry. No bo jak ktoś kupił grę w dwa tysiące piętnastym, przeszedł ją raz, to mógł, mogli ludzie o niej zapomnieć, tak bym powiedział. Co, wątrobę masz?
Chyba że jest Polakiem.
No, kolejne wykrzykniki, ależ tu zadań jest dużo.
Dobra.
Hej, Jazir. Mam prezent dla dzieciaka. Dostarczysz mu go?
Ryzykowałeś życiem, żeby pocieszyć dzieciaka. Nie wiem co. Dziękuję.
A, te wykrzykniki to są te listy, co zebraliśmy. Możemy też oddać ludziom.
<coughs> No jeszcze dzisiaj oddamy.
List do Polata jest najlepszy.
Ej, Polat. Znalazłem na poczcie list do ciebie.
O kurde, serio? Dzięki.
Jak tam pewnie jakiś pornuski.
Ciekawe, co w nim jest. Ej, ty, głupio mi o to prosić, ale nie umiem czytać. Zawsze czytała mi żona, ale już jej nie ma. Mógłbyś?
A, jasne, nie ma sprawy. Zobaczmy. Na pewno chcesz, żebym to czytał? To prywatna korespondencja.
Tak, proszę.
Dobra.
No inaczej nikt mu nie przeczyta.
<clears throat> Polat, ty jebany skurwysyn. Nawet się nie waż umrzeć. Jeśli się dowiem, że zabiły cię zombie, będę cię prześladować w pierdolonych zaświatach. Trzymam cię za jaja. Kocham cię, Talo.
<laughs> Cholera, tęsknię za tym gościem.
E, nie łapię.
Talo, to mój brat. Całe miesiące go nie widziałem. Ciekawe, czy jeszcze żyje. Wielkie dzięki, że mi to przyniosłeś.
Jebany.
Albo też dla... O. O, chyba mam burak.
Co?
Tu.
On też?
Ailem? To ty? Proszę, przyniosłem ci coś z poczty.
To też będzie dobry list.
Słyszysz? To świetnie, o rany, jejku, ja... O ja pierdolę, przyniosłeś mi rachunek za prąd?
<laughs>
Ej, tylko bez takich, nie czytam cudzych listów, nie miałem pojęcia, co to takiego.
A, jebać to, przecież i tak go nie zapłacę.
Ja pierdolę.
Przepraszam, Sera? Znalazłem na poczcie przesyłkę do ciebie.
Naprawdę? To znaczy dziękuję, ale dlaczego przyniosłeś to aż tutaj?
Pomyślałem, że to mogło być ważne.
Ojej, przez chwilę poczułam się jakby... Jakby to wszystko wróciło do normy. Jakby ten koszmar nigdy się nie wydarzył. Dziękuję ci. Naprawdę.
Nie ma sprawy. Trzymaj się.
Mm, do góry teraz, nie?
Koniec z listami.
Aha, czyli kończymy. Kończymy, kończymy.
Kończymy.
Staniemy sobie te, te tutaj. Gdzie myślę, że to by było na tyle w y, tych dwóch odcinkach. Mamy już cztery nagrane przez dwa miesiące, tak to jest pięknie.
Jest dobrze. Na jeden miesiąc to tak dwa odcinki.
Postaramy się, żeby teraz chociaż jeden w tygodniu był, bo wydaje mi się, że, że, że jakoś czas tam znajdę. Asek ma trochę jego więcej, bo raczej tam y, odpoczywa w te wakacje. Yy, no, gdzie myślę, że to by było na tyle. Był dzisiaj ze mną Asek.
Siema.
Gdzie trzymajcie się, na razie, cześć. Pa, pa.
Do zobaczenia.
Ara.
Nara.